Dzień dobry. Szymon Zajkowski, Dom Maklerski TMS Brokers. Od pierwszych godzin handlu na Starym Kontynencie dolar amerykański umacnia się wobec wspólnej waluty. Obecnie kurs eur-USD zniżkuje do 1,3030, czyli w okolice linii trendu wzrostowego poprowadzonej od dołków z drugiej połowy maja bieżącego roku. Wraz ze spadkami euro-dolara osłabia się polski złoty, kurs euro-PLN wzrasta w okolice 4,3280, a USD-PLN do 3,32. Dziś będziemy mieli bardzo ubogi dzień w odczyty danych makroekonomicznych. Największą uwagę powinien przykuć odczyt dynamiki zamówień w przemyśle w Stanach Zjednoczonych za maj. Dziś również na rynkach powinna dominować atmosfera wyczekiwania na ważniejsze dane, mianowicie w czwartek Europejski Bank Centralny ogłosi decyzję w sprawie stóp procentowych, natomiast w piątek poznamy raport z amerykańskiego rynku pracy za ubiegły miesiąc. Co więcej, atmosferę wyczekiwania również powinniśmy zaobserwować na parach złotowych. Jutro bowiem Rada Polityki Pieniężnej ogłosi decyzję w sprawie stóp procentowych. Podobnie jak rynek uważamy, że RPP obniży koszt pieniądza o kolejne 25 punktów bazowych. Niemniej jednak uważamy, że do końca tygodnia złoty, kurs euro złoty pozostanie w przedziale 4,30-4,35. Dziękuję za uwagę, życzę udanych inwestycji.